Witam serdecznie w 27. antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia. No i jak pech to pech, jak już się wszystkie problemy z mikrofonem, a w zasadzie z mikrofonami skończyły, zaczęły się problemy z komputerami. No i żeby nie przedłużać, powiem tylko tyle, że musiałem zrobić takiego formata dosyć porządnego, dużego formata, on troszeczkę długo trwał, a zanim to w ogóle robiłem tego formata, musiałem wszystkie dane poprzegrywać na dyski zewnętrzne, a ponieważ ja tam mam Unity, projekty i te sprawy, no to to jest prawie 1 terabajt, no to troszeczkę szło, zwłaszcza że moje dyski zewnętrzne, no to też tam USB 2, więc to też nie ma szału z prędkością, więc to kilka godzin szło na dyski zewnętrzne, później format taki hardkorowy szedł kilka godzin, później instalowanie, reinstalowanie, aktualizowanie Windowsów i wszystkich innych programów, później zgrywanie wszystkich rzeczy, bo nasz koszyczek również tam na szczęście został uratowany. No i co, jak już wczoraj chciałem wieczorem robić te antyklerykalne podsumowanie tygodnia, to mi komputer powiedział, że nie ma takiego składania, ponieważ co z tego, że wszystko masz aktualne, jeżeli tutaj na przykład DaVinci wymaga jakichś innych sterowników do karty graficznej, no to chodź teraz i szukaj po forach, jaki tutaj sterownik w twoim wypadku jest potrzebny do twojej karty graficznej, żeby DaVinci ci ruszył, no ale w każdym razie wszystko już zostało przywrócone do stanu użyteczności. No i w ramach aktu desperacji i rozpaczy postanowiłem użyć ostatniego gotowca, którego miałem na taką czarną godzinę, a ta czarna godzina właśnie jest w tej chwili. Jak już pewnie widzieliście jakiś czas temu, zrobiłem takiego shorta, jak ten słynny Meksykanin śmieje się, w mojej wersji śmieje się z Rafała Betlejewskiego, który opowiada o tym, jak w starożytności panował feudalizm. No to ja kiedyś właśnie na czarną godzinę zrobiłem cały taki chyba dwuminutowy filmik, jak Meksykanin o tym opowiada, tam uczyłem się dodawać napisy, bo ja pierwszy raz wtedy dodawałem i tak dalej, i tak dalej. No i <laughs> jakby problemów było mało, okazało się, że podczas renderowania filmu z Meksykaninem ostatnie kilka sekund zostało ucięte, a ponieważ jestem po formacie, to już tego nie odzyskam, no ale trudno, już mam taką wersję z uciętymi ostatnimi sekundami, no ale jakoś to przeżyjecie. No ale zanim puszczę wam filmik na czarną godzinę, to być może zauważyliście, że u mnie na miniaturce jest teraz Szymon Pękala i nihilistyczny ateista, który komentuje jego film. No ja sobie go tak posłuchałem, ja nie znam pana nihilistycznego ateisty, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, nie wiem, czy jest duży, no raczej jest mały, bo ma tylko 1200 subskrybentów, no ale z drugiej strony to jest i tak kilka razy więcej niż mam ja, więc co ja tam będę się wypowiadał. W każdym razie nie znałem go wcześniej, posłuchałem jego filmu i według mnie ma on, no nie chcę go atakować, bo nie chodzi o to, żeby atakować osobę, ale w mojej ocenie nihilistyczny ateista, kiedy komentował film Szymona Pękali, miał dość duże problemy z oceną rzeczywistości. No i jeszcze tak na szybciora zobaczyłem jego shorty, więc tym bardziej się przekonałem, że prawdopodobnie pan nihilistyczny ateista ma rzeczywiście duże problemy z oceną rzeczywistości, więc w najbliższym czasie pozwolę sobie zrobić film, który będzie odpowiedzią na ten jego film. Może go zrobię w tym tygodniu, może w następnym, może jeszcze później, bo u mnie to różnie bywa. No ale dobra, może już nie przedłużajmy, może przejdźmy do tego krótkiego, półtorej, może dwuminutowego filmiku.
słynnego Meksykanina i to będzie tylko tyle w tym tygodniu. Mam nadzieję, że limit pecha już wyczerpałem nawet na przyszły rok i że w przyszłym roku wszystko pójdzie gładko i pięknie. A teraz zapraszam do filmiku.
Klęczenie bowiem to relikt starożytnych feudalnych relacji pomiędzy władcą a poddanym.
Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús.
Moglibyśmy być naiwni, gdybyśmy nie znali historii.
Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Jesús! ¡Ay, qué hacemos! ¿Qué hacemos ahora? Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traiga paella! ¡Ay, Jesús, yo con el bañador y con la paella. ¡Ay, el cocinero! No veas, para Sevilla. Y al último que cuando ya salió la Virgen de regla, estamos llorando los dos. <laughs> Me cobró el tío la paella. Me cobró a 500 veces. Y ya no fui más. Me fui andando a coger los amarillos hasta hoy. Jesús. Me mandó por la noche.
Dobrze, no to by było na tyle. Przepraszam za jakość tego filmu, bo tak jak powiedziałem, końcówka jest ucięta i mam nadzieję, że do wtorku spotkamy się o 7 rano i że będzie to normalnie poskładane. Trzymajcie się z Panem Bogiem.